Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, od kilku dni widzimy tutaj bezradność protestantów, którzy nie potrafią absolutnie niczego ubiblijnić. Zobaczmy, jaka jest linia protestancka w tych wpisach. Zero podjęcia jakiejkolwiek dyskusji, tylko co drugi wpis to jakieś durne pytania, oskarżenia, pytania, prawda? A kto obali sakrament namaszczenia chorych biblijnie? Chociażby. <coughs> Protestantom, jak się pokaże prawdę o nich samych, są niezdolni do jakiejkolwiek odpowiedzi, do jakiejkolwiek merytorycznej reakcji, prawda? Tylko pluć, pluć, pluć i jeszcze raz pluć. To jest protestantyzm, prawda? I lać wodę. I poczytajcie sobie tych, pod ostatnim nagraniem jest ponad 1000 wpisów, grzali tam protestantki klawiatury, no ale nic nie wygrzali, tylko atakują zbawienie, tak? No i bo to, no gdzie uciekają? No uciekają jak szczury po dziurach i cały czas powtarza się tam raz po raz, zresztą to pastorzy też raz po raz, tak jak pastor Chojecki, jak się tam patrzy, Cyrikas i tak dalej, raz po raz cyklicznie robią te wrzutki, że zbawienie jest za frajer, nic nie trzeba robić. Prawda? I moi drodzy, tak jak protestantyzm wykrzywia doktrynę, chyba już kiedyś żeśmy sobie o tym mówili, że doktryna jest podstawą, właściwe zrozumienie doktryny jest konieczne do prawdziwego oddawania czci Bogu. Chrystus mówi oddawać cześć w duchu i prawdzie, a więc prawda musi być poznana, aby duch zasadzony na prawdzie mógł właściwie wzrastać w relacji do Boga. Natomiast jeżeli nie zna się prawdy, wszystko jest zakłamane, w konsekwencji człowiek przyjmuje zakłamaną, fałszywą pozycję przed Bogiem i wzrasta garbaty, pokrzywiony, łazi gdzieś po krzakach i może się zatracić. Jak święty Piotr nas przestrzega, że Słowo Boże można interpretować ku własnej zgubie. Prawda? Ludzie niedouczeni, niewypróbowani, nieogarnięci, mówiąc po naszemu, tak robią. I takimi właśnie są pastorzy, tak? I zobaczmy, zbawienie, zbawienie, wszystko za darmo. No moi drodzy, tak Przyglądając się Abrahamowi, ojca naszej wiary, prawda? Już w 22 rozdziale Księgi Rodzaju, kiedy Bóg zażądał od niego ofiary z Izaaka, Abraham się godzi. I kiedy podnosi rękę, by złożyć Izaaka w ofierze, Bóg mówi: teraz poznałem, że mnie się boisz. Dlatego święty Jakub pisze, że wiara współdziałała z jego uczynkami. Protestantki trąbią o samej wierze, która nie spełnia uczynków, bo nie musi, a więc trąbią o wierze, która nie współdziała z uczynkami. Zaraz się tu pewnie będą powoływać na świętego Pawła w listu do Rzymian, cytować tam 3:20, ale ten sam Paweł pisze o wierze działającej przez miłosierdzie, tak? Czyli i święty Paweł, i święty Jakub piszą o wierze czynnej. Protestantkom wiara czynna jest niewygodna. Dlaczego? Bo zmusza człowieka do ruszenia tyłkiem. Natomiast protestanci już się tak rozwalili na swoich fotelach i kanapach, że oni już nic nie muszą robić, prawda? Jak żeśmy mówili wczoraj i w ostatnich nagraniach, protestantyzm jest dla leniów, protestantyzm jest cielesny, niewymagający, prawda? Jest zdeformowaniem Słowa Bożego, żeby pod ludzkie wygody, tak? Żeby człowiek sobie żył spokojniutko, wygodniutko i bezowocnie. Prawda? Bo nic nie musisz robić, Chrystus za ciebie wszystko zrobił, prawda? Żadnych uczynków, nic nie musisz robić, bracie, bo już jesteś zbawiony nieutracalnie, nie? Tylko że sola fide, sola fide, przecież to jest jeden ze sztandarowych haseł protestantyzmu, tak? Sola fide. No jednak święty Jakub nie pisze nigdzie o sola fide. Przez wiarę przyjmujemy łaskę Chrystusa, ale z tą łaską trzeba współpracować. 15 rozdział listu do Koryntian pierwszego, że nie ja sam tego dokonałem, ale łaska Boża ze mną, tak? Zobaczmy, moi drodzy, Abraham jest ojcem wierzących, jest naszym ojcem, prawda? I co nam pokazuje wiara Abrahama? Pokazuje całe Pismo Święte, prawda? Od Abrahama, przez Mojżesza, przez Stary Testament, prawda, prowadzi nas do Chrystusa. I święty Paweł No właśnie, gdzie nas to prowadzi? 12 rozdział, pierwszy list do Rzymian, a zatem list do Rzymian, 12 rozdział, pierwszy werset. A zatem proszę was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście dali ciała wasze na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby. W 15 rozdziale święty Paweł pisze, że głosi Ewangelię, prawda, Bożą po to, by poganie stali się ofiarą Bogu przyjemną, uświęconą Duchem Świętym. Więc zobaczmy, moi drodzy, życie wiarą, prawda, podejście do Boga, już w Abrahamie to widać. W Mojżeszu, w przepisach, które Bóg daje narodowi wybranemu, koniecznym warunkiem właściwego podejścia do Boga, startu relacji z Bogiem jest podejście ofiarnicze, bycie ofiarą, ofiara. Abraham to pokazuje, ojciec wierzących, ojciec wiary. Nie sola fide, mikrofalowe pierdy jakieś, które sobie tam wymyślał po grzybkach halucygennych, tylko realnie, realna, twarda, rzeczywista postawa względem Boga, który w sposób realnie mówi, wymaga, a człowiek ma w sposób realny, a nie jakiś halucygenny, spełniać Boże żądania. W Abrahamie to widać. Przychodzi protestantek, bracie, klepnij formułkę i już jesteś. No nie, Abraham nie bujał się w obłokach. Prawda? Abraham spełniał wolę Bożą i kiedy złożył ofiarę, kiedy właśnie, a ofiara właśnie Abrahama na czym polega? Czy Abraham nie udowodnił, przez to, że no, co prawda składał w ofierze syna, ale fakt, że przez 3 dni, prawda, on żył z myślą, że złoży syna w ofierze, to nie była ofiara dla niej z jego strony, że on ofiarował, co Bogu ofiarował? Syna. Moi drodzy, trzeba spojrzeć na to troszkę pod innym kątem. Oczywiście złożył Bogu w ofierze, no W woli swojej, bo go zabił. Ale on zanim złożył Bogu w ofierze Izaaka swojego syna, to on przyjął właśnie wolę Bożą. Zgodził się na to w swoim sercu, żeby złożyć w ofierze swojego syna. I to jest ta ofiara wiary. To jest ta ofiara, do której wiara prowadzi, bez której wiara nie żyje. A taka ofiara bez wiary jest niemożliwa. Dlatego święty Jakub pisze o współdziałaniu, tak? I Abraham zdał się na słowo Boga z wiarą i ta wiara doprowadziła go do ofiary. Tak? Wiara, nie ma wiary bez ofiary i nie ma też ofiary bez wiary. Jeżeli prawdziwa wiara nie prowadzi nas do ofiary, to jest protestancka, czyli lewacka, sztuczna, to nie jest wiara. Zobaczmy, moi drodzy, że cała historia Starego Testamentu, cała historia narodu wybranego, historia służby Bogu polega na czym? Co jest centralnym takim wydarzeniem w narodzie wybranym? Takie ofiara. Ofiara. Prawda? Właśnie i na czym ta ofiara polega? No, tutaj święty Paweł pisze, jako złóżcie ciała swoje na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu. Właśnie to jest to ofiara, która nierozerwalnie wiąże się, właśnie to jest to z negacją samego siebie. Tak? Odrzuciwszy świat, zmieniać swoją mentalność, a to jest najtrudniejsze. I właśnie po co zmieniać mentalność? Aby przyjmując coraz bardziej mentalność Chrystusową, Bożą, widzieć, co jest wolą, co jest dobre i co Bogu przyjemne, tak? Co jest wolą Bożą, co jest doskonałe. Człowiek mający światową mentalność nie wie, co jest doskonałe, tak? Dlatego święty Paweł wymaga, żeby wydać ciało swoje na ofiarę. Moi drodzy, żeby zmienić mentalność, całe ciało musi się wydać na ofiarę. Bo zmiana mentalności dotyka zmiany całej naszej osoby, naszej duchowych przyzwyczajeń, albo w ogóle ożywienia naszego ducha, naszego ciała, znegowanie ciała, które chce wiele cielesnych rzeczy, zaparcie się umysłu, wszystkie sfery, które święty Paweł tutaj określa, wydajcie ciała wasze, czyli to wszystko, co się składa na naszą cielesność, wolę, umysł, serce, ciała, tak? Na ofiarę. Bo wszystko trzeba zaprzeczyć. Trzeba zaprzeczyć całe nasze bycie po to, aby w naszym życiu realizować Chrystusa, życie Chrystusa. Nie ma tak, że zaprzeczamy tylko jakiś wycinek naszego jestestwa i wszystko jest w porządku. Żyjemy sobie tam jakimś wycinkiem życia Chrystusowego albo jakiś wycinek z naszego jestestwa wystarczy, żeby żyć pełnią Chrystusa, a resztę sobie robimy nasze jakieś tam fikumiku. Nie. Właśnie nie. Wszystko za wszystko. Życie za życie, miłość za miłość, śmierć za śmierć, wszystko za wszystko. To jest Chrystus. Z tym przychodzi do człowieka i żeby człowiek w pełni odpowiedział na Chrystusową miłość, to musi wszystko zostawić, a nie jedną część, tak? I stąd właśnie nasze życie jest życie ofiarą. I takiego życia wymagał i oczekuje, wymaga i oczekuje od nas Bóg. I to już widać od początku, od Abrahama, ojca wiary. Ofiara związana z pełnym i coraz pełniejszym posłuszeństwem woli Bożej, która wymaga od nas zaparcia się siebie, walki. I właśnie to jest naszą ofiarą, jako wyraz rozumnej służby. <clears throat> Zapieranie się siebie, składanie tego w ofierze jako miłej Bogu woni. Tak? I to nam pokazuje Abraham, to nam pokazują apostołowie, to nam pokazuje Chrystus.
Jego życie nie było chodzeniem i słodkim bujaniem się w jakichś formułkach. Ojcze, uznajcie za ojca. I ojciec mu powiedział, o, już jesteś moim synem, bracie, już jesteś nieutracalnie zbawiony. No nie. Jezus to pokazał na krzyżu, czyli podczas realnej uczynkowości. Tak, uczynkowości. Chrystus był uczynkowy w dużym wymiarze swojej działalności. Spełniał uczynki miłosierdzia. A protestantek przyjdzie, no nie, nie musisz, bracie, bo samo sola fide, nie? Sola fide jest do zbawienia potrzebna, a reszta to już, bracie. Nie? <coughs> Więc, moi drodzy, ile razy tutaj mówiliśmy o ofierze, o współofiarowaniu się, w cierpieniu z Chrystusem, bo ta nasza ofiara, prawda, ona nabiera znaczenia i wartości we współcierpieniu, w zjednoczeniu się z ofiarą Chrystusa. Prawda, protestantki nic tutaj nie rozumieją. Dlaczego? Bo nie znają prawdy, nie znają wymiaru duchowego, tylko wszystko cielesna cielesność. <coughs> Nie znają pełni Słowa Bożego, bo odrzucają to, co im nie pasuje. Prawda? No święty Jakub otwarcie mówi, że widać przeto, że usprawiedliwienie, że człowiek dostępuje usprawiedliwienie na podstawie uczynków, a nie samej tylko wiary. Przyjdzie protestant, nie, nie uczynki, sama tylko wiara. Tak? I cytuję, zobaczmy, świętego Pawła, prawda, który pisze o uczynków prawa. A czy święty Jakub pisze to o uczynków prawa? Że człowiek dostępuje usprawiedliwienia nie na podstawie samej, że człowiek dostępuje usprawiedliwienia na podstawie uczynków prawa, a nie samej tylko wiary? Nie, pisze o uczynkach. Natomiast święty Paweł pisze o uczynkach prawa. Tak? A uczynki prawa to są dwa różne tematy, dwie różne pary butów, których protestantki kompletnie nie rozumieją, bo nie są zdolni, bo nie znają całości słowa. Usprawiedliwienie z uczynków to są sandałki, a usprawiedliwienie z uczynków z prawa to są gumofilce, ale dla protestantów sandała, gumofilce to jest jedno i to samo i wysłać ich po gumofilce przyniosą sandała, albo wysłać ich po sandałę przyniosą gumofilce, bo dla nich nie odróżniają filcoków od sandałów. Prawda? Stąd klepią jak takie najęte katarynki, prawda? Uczynki prawa to są przepisy prawa, nie dotykaj, nie jedz, prawda? Dotkniesz się kobiety po miesiączce, jesteś nieczysty, musisz się obmyć, prawda?
Jest Pascha, nie możesz tam zrobić więcej oznaczonej ilości kroków, prawda? To są uczynki prawa, tak? Natomiast pomaganie miłosiernemu Samarytaninowi, uzdrowienie w szabat, jak Chrystus robił, to są uczynki miłosierdzia. Dlatego święty Paweł pisze o współdziałaniu, o wierze żywej działającej przez miłosierdzie. I te uczynki są koniecznie koniecznym warunkiem do zbawienia. Za te uczynki Bóg odda życie wieczne, Rzymian 2, 5, 10, tak? Do spełniania tych uczynków Bóg nas powołał, Efezjan 2:10. Tak? A nie do uczynków prawa. Święty Paweł zwalcza zachowywanie uczynków prawa. Nie jedz, nie dotykaj, o nie możesz się napić krwi, nie możesz zjeść uduszonego mięska, nie możesz tam się, prawda, dotknąć kobiety, która miała miesiączkę, bo będziesz nieczysty, tak? No nie, tego już nie ma. Tego już nie ma. Ale jest, miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Idź i ty czyń podobnie. I wydawaj siebie na ofiarę. Protestantki nie mają pojęcia, czym jest wiara, czym jest usprawiedliwienie, czym jest tajemnica zbawienia. Nie mają pojęcia o Słowie Bożym, nie mają pojęcia o tajemnicy Chrystusa. Dlaczego? Bo powstali z woli ludzka po to, by <clears throat> oprotestować to, co Chrystus przyniósł ze sobą, Jego słowo, Jego dzieło, Jego naukę. Dlatego nic nie rozumieją i nie zrozumieją, dopóki pozostaną w kontrze do Kościoła, do Chrystusa, do wiary, którą Chrystus przyniósł. Oni po to są, by to bombardować, a nie by cokolwiek zrozumieć. Dlatego łaską jest Ducha Świętego, Jego miłosierdzia, to, że się nawracają, że Duch Święty, widząc ich głupotę, jednak nie odmawia im swojego światła, swojej łaski, którym stara się dotrzeć do tych biednych, pogubionych ludzi i ich oświecać, ich nawracać. Jak żeśmy mówili wczoraj, przebijać się przez te żelbety, tępoty, ślepej ślepoty i zatwardziałej zatwardziałości, którą sami wybieracie, bo pokazuje wam się prawdę, a wy dalej robicie swoje. Dlatego trzeba wam ją pokazywać. Może Duch Święty się posłuży tym słowem i nie jednego z was, jak nie jutro, nie pojutrze, to za rok, za dwa wyciągnie z tego bagna, w którym tkwi się, a któremu na imię jest protestantyzm garażowy. Pozdrawiam.